Dzień dobry, kochani. Przychodzę dzisiaj do Was na chwilę z tematem, jak pracować ze sobą, ponieważ najczęściej dostaję takie pytania: jak pracować ze sobą, co zrobić, jak zacząć. I to, co chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, to zacząć działać. Po prostu znaleźć metodę. Jest ich naprawdę wiele. Metodę, która z nami najbardziej rezonuje. I opowiem Wam mój własny przykład sprzed kilku lat, kiedy nie wiedziałam, co zrobić, kiedy było mi tak trudno, że nie wiedziałam, jak z tego wyjść. Przeprowadzałam się do innego miasta z mojego domu rodzinnego i w domu zostawiałam moją babcię, która w znacznym stopniu mnie wychowywała. I było to dla mnie bardzo trudne, a babcia mi tego nie ułatwiała. Bardzo nie chciała, żebym się wyprowadziła. Ale ja czułam, że chcę to zrobić, że to jest coś, czego potrzebuję, że chcę iść własną drogą, własną ścieżką. I podjęłam decyzję o wyprowadzce. Wyjechałam daleko i pojechałam z wyrzutami sumienia, z ogromnym ciężarem na sercu. I było mi źle na początku. To, co odnalazłam na tamten moment, to był tak zwany fenomen poranka. I kochani, wstawałam codziennie o czwartej rano, żeby zrobić swoją praktykę, żeby medytować, praktykować oddech, praktykować ruch i pisać poranne strony strumieniem świadomości. Przede wszystkim poranne strony. Dlatego są porannymi stronami, a nie wieczornymi, ponieważ chodzi o pisanie z jak najmniejszą świadomością tym strumieniem, który płynie z nas. Kiedy chcielibyśmy przenieść to na wieczór, wówczas byłby z tego pamiętnik, a nie o to chodzi. I kochani, przez pierwsze Trzy lata, bo pisałam te poranne strony trzy lata. Przez pierwszy rok, kiedy przeczytałam sobie te moje zapiski, okazało się, że co drugi dzień tłumaczyłam sama sobie, że mam prawo żyć własnym życiem, że nie tędy droga, żeby poświęcić swoje życie na rzecz drugiej osoby, choćby bardzo bliskiej. I to mnie wtedy uratowało. Własna terapia. To się stało dla mnie procesem terapeutycznym. Więc można, to też jest odpowiedź dla tych osób, które zawsze pytają mnie, czy muszę iść do terapeuty, czy muszę mieć kogoś do pomocy. Nie musisz. Czasem warto, czasem procesy są tak trudne, że sami nie będziemy sobie w stanie z nimi poradzić i potrzebna jest druga osoba, która spojrzy na to inaczej, która coś wytłumaczy. Ale na początek można pomóc sobie samemu, korzystając z tych wszystkich narzędzi, które mamy. Mój przykład dla mnie samej jest inspiracją i wartością, bo ja naprawdę byłam, kochani, w czarnej dolinie. Było mi bardzo źle. Wtedy nie umiałam kochać siebie. I to też jest pytanie od Was do mnie, jak zacząć kochać siebie. Działać, słuchać siebie, podążać za tym wewnętrznym głosem. I kiedy jest już nam naprawdę źle, to my mamy motywację do działania i znajdą się osoby, znajdą się narzędzia do tego, żebyśmy działali. Kiedy nie wiesz, czy mi się chce zadziałać, czy nie, czy wybrać taką metodę, czy inną, to znaczy, że nie jest ci w życiu jeszcze tak źle, żeby wziąć się w garść i wziąć sprawy w swoje ręce, żeby to życie zmienić. A nikt życia za nas nie zmieni. Tylko my mamy tę moc, żeby to zrobić. Moja motywacja była na tyle silna, że nie przeszkadzało mi to, wiecie, nie przeszkadzało. Nie chciało mi się czasem, ale ja to robiłam. Czwarta nad ranem. Codziennie. Codzienna praktyka, codzienny oddech, codzienny ruch, codzienne pisanie porannych stron.
I to mnie wtedy uratowało, to mi bardzo pomogło. Dopiero później zaczęłam chodzić na warsztaty, jeździć na kursy, pracować z drugą osobą, która pomagała mnie. Ale początki były takie. Jeszcze przed tą praktyką były książki, które też z serca polecam. Jest cała gama przeróżnych, cudownych książek. Jeśli naprawdę chcesz coś w życiu zmienić, to to zrobisz. Znajdziesz ludzi i znajdziesz metody, które tobie pomogą. Ale zatrzymaj się i posłuchaj. Poczuj, w którą stronę ciebie ciągnie i zacznij to robić. Jeśli jedno nie pomaga, stosuj coś innego. Jeśli drugie nie pomaga, weź trzecie, weź czwarte, piąte, dziesiąte. Tyle, ile będzie trzeba. Aż znajdziesz taką metodę, która cię uwolni, która cię uwolni od twoich traum, która pozwoli ci zrobić kolejny krok, która przywróci cię do życia. To wszystko jest tutaj dla nas. To wszystko dzieje się po coś. To wszystko, co nam się przytrafia oraz metody, które odnajdujemy. Ja dzięki temu wszystkiemu, co przeszłam, dziś jestem w tym miejscu. Dziś ja mogę pomóc komuś, ponieważ przeszłam przez wiele lat swoich własnych praktyk. Poznałam mnóstwo narzędzi, które sama na sobie przetestowałam, które mnie pomogły i którymi mogę dzielić się dalej. Ale byłam w takim miejscu, które nie pozwalało mi już żyć w komforcie. Musiałam coś zmienić, bo inaczej bym zwariowała. I czasem musimy dojść do takiego miejsca, które będzie tak niewygodne, że już dalej się nie da, że już będzie trzeba coś zrobić. Każdy z nas jest w innym miejscu, każdy przechodzi przez inne procesy. Jedne są z perspektywy umysłu łatwiejsze, inne trudniejsze, ale dla nas samych one zazwyczaj są bardzo trudne. Tak więc to jest moja odpowiedź dla Was, kochani, dla tych, którzy pytają, co zrobić, jak zrobić, jak zacząć. Zacznij, po prostu zacznij. Po prostu zacznij coś robić ze sobą. Jak jedno się nie udaje, weź drugie. Jak drugie się nie udaje, weź trzecie. Weź tyle, ile trzeba.
Taki krótki przekaz dzisiaj dla Was, kochani. Widzę, że kilka osób jest. Witajcie serdecznie. Nie pojawiają mi się żadne komentarze. Domyślam się, że ktoś pewnie coś napisał i się przywitał. Więc witam Was bardzo serdecznie. Dziękuję, że jesteście. Weźcie dla siebie tyle, ile Wam trzeba. Resztę zostawcie. Zawsze filtruj, filtrujcie przez siebie. Przytulam Was do serca. Życzę cudownego dnia i do zobaczenia wkrótce. Buziaki.